PO podała dziś listy kandydatów do P. Na listach ugrupowania znajduje się 65 kobiet. Wiosna Roberta Biedronia przedstawiła z kolei swoje jedynki. Znaleźli się wśród nich Sylwia Spurek, Maciej Gdula, Zbigniew Bujak i Wanda Nowicka. Jako pierwszy na Radzie Krajowej PO przemawiał Grzegorz Schetyna. To polski sposób na pokonanie populistów. Przed nami nikt tego nie zrobił. W jedności siła. Chrzest bojowy za nami. Pierwsza próba podzielenia nam nie udała się, stwierdził przewodniczący PO. Dzisiejsza władza nie rozumie, że wolni obywatele RP to polska tradycja i nasza przyszłość, podkreślał. Panowie z PiS wbijcie sobie to do głowy, tu jest Polska, a nie Rosja. Tu jest Zachód, a nie Wschód. Tu jest Polska, a nie Kaczyński, mówił, zwracając się do zebranych Schetyna. Zamiast partyjnych miernot zatrudnieni zostaną fachowcy, podkreślał. W swoim przemówieniu Schetyna mówił o programie Wyższa Płaca. Wielki wybór dla Polaków, albo ciepłe posadki dla działaczy partyjnych PiS, albo wyższe płace i niższe podatki dla wszystkich Polaków, mówił Schetyna. My mamy program Wyższa Płaca. Będą niższe podatki i składki ZUS, będą zachęty do aktywności zawodowej. Mogę zapewnić, w 2030 portfel Polaków dorówna włoskiemu i hiszpańskiemu, deklarował. W nowoczesnym państwie pomoc socjalna to rzecz niezbędna. Po raz kolejny z całą mocą gwarantuję, nic co przyznane nie będzie odebrane. Już nigdy nie powtórzy się haniebny dzień, gdy polityk piastujący urząd prezydenta RP mówi, że podwyżki dla nauczycieli to populizm, a po chwili podpisuje prawie 1,5 miliarda na propagandę swej partii w TVP, mówił dalej lider PO. Wśród oficjalnych kandydatów PO na listach do P znaleźli się m.in. w okręgu nr 1, Pomorze, Janusz Lewandowski, Magdalena Adamowicz, Grzegorz Furgo, Jarosław Wałęsa, w okręgu nr 2, Kujawsko-Pomorskie, Radosław Sikorski, były szef MSZ w rządzie Donalda Tuska, w okręgu nr 4, Warszawa, Andrzej Halicki, szef PO na Mazowszu, były minister cyfryzacji, w okręgu nr 5, Mazowsze, Dariusz Rosati, europoseł PO, były szef MSZ w rządach SLD, PSL, w okręgu nr 7, Wielkopolska, 1.
Ewa Kopacz, była premier i minister zdrowia, Adam Szejnfeld, obecnie europoseł, w okręgu nr 10, Małopolska, Róża Thun, w okręgu nr 11, Śląsk, 1. Jerzy Buzek, były premier, w okręgu nr 12, Dolnośląskie Opolskie, Janina Ochojska, działaczka społeczna, założycielka Polskiej Akcji Humanitarnej, okręgu nr 13, Zachodniopomorskie Lubuskie, Bartosz Arłukowicz, były minister zdrowia w rządach PO. Robert Biedroń z kolei jest jedynką wiosny z Warszawy, ogłoszono podczas dzisiejszej konwencji partyjnej. Jak zapowiedział wcześniej sam Biedroń, w przyszłym tygodniu liderzy list zostaną przez niego przedstawieni w poszczególnych okręgach wyborczych. Wśród pozostałych jedynek wiosny znaleźli się m.in. Wanda Nowicka, Sylwia Spurek, Zbigniew Bujak, Paulina Piechna, Więckiewicz, Maciej Gdula, Łukasz Kohut, Krzysztof Śmiszek. Z drugiego miejsca z listy warszawskiej wystartuje Joanna Scheuring, Wielgus.